Dzisiaj wspaniały dzień, fantastyczny, ekstremalnie. Ekstremalna Droga Krzyżowa wyruszyła z parafii Błogosławionego Honorata, zmierza ku Sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Mamy Rok Miłosierdzia, Brama Miłosierdzia. Tam czekają na tych wszystkich, którzy wyruszyli w tą drogę, wspaniałe naprawdę przeżycia, które dają im ogromną satysfakcję tego, że będzie możliwość ucałowania relikwii świętego Jana Pawła II, świętej siostry Faustyny i będzie możliwość rozważania tych dróg stacji, które są przygotowane. Każdy otrzymał krzyż, otrzymali rozważanie grupy 10-15 osobowe. Wyruszyło nas tu około 800 osób. Cieszymy się z tego bardzo, że Biała Podlaska tak naprawdę intensywnie, wspaniale i wyjątkowo, tak jak zawsze, za każdym razem, czyli drugi raz występujemy już w takiej funkcji, że Ekstremalna Droga Krzyżowa niesie konkretne intencje, wspaniałe intencje, które są wśród młodych ludzi i nie tylko młodych, całymi rodzinami. Wyruszyli tutaj wszyscy, którzy idą obrzeżami Białej Podlaskiej i zmierzają naprawdę nowymi drogami, które są wyznaczone. W tamtym roku szliśmy po wszystkich kościołach, wędrowaliśmy i odwiedzaliśmy wszystkie kościoły jako stacje Drogi Krzyżowej, a teraz są wyznaczone poszczególne kościoły też, między innymi, ale też są wyznaczone kapliczki, które są oznaczone logiem też Światowych Dni Młodzieży, oznaczone konkretną stacją, do której zmierzamy. Druga stacja po Błogosławionym Honoracie, po kościele jest szpital, do którego idziemy. Modlimy się też za tych, którzy tam są, cierpią i modlimy się o wolę Pana Boga, żeby spełniała się w ich życiu, żeby dodawał im sił, radości i potrzebnych łask na każdy dzień. Ta ekstremalna droga jest zapoczątkowana przez kustosza Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, księdza Jacka Owsiankę, za co mu jesteśmy bardzo ogromnie wdzięczni za ten taki wprowadzony nowy element w Białą Podlaskę i dziękujemy naprawdę parafianom z Białej Podlaskiej i okolic, bo wiemy, że przyjechali też z okolic ludzie, którzy chcieli uczestniczyć w takim konkretnym wydarzeniu, które jest właśnie tutaj u nas, w Białej Podlaskiej. A tutaj, co się dokonuje u nas, to jest naprawdę rewelacja. Młodzi ludzie, jak również całe rodziny, rozważają stacje, modlą się w intencjach Jana Pawła II, ale przede wszystkim też swoich, które zanoszą i każdy z nich ma inną intencję, z tego co rozmawiałem wcześniej po takiej sondzie. Każdy z nich ma swoją taką intencję naprawdę głęboką i w ciszy między stacjami, kiedy rozważają to, co Pan Bóg do nich mówi poprzez te stacje, ale też ta cisza jest taka wyjątkowa, nocna, która pokazuje to, że nieraz idziemy przez ciemną dolinę, a wchodzimy do światła, przez bramę miłosierdzia w sanktuarium.
Jest to dla mnie wielkie wyzwanie i czas łaski, mogę powiedzieć. To jest 20 kilometrów drogi ulicami miast Białej Podlaskiej. To jest moja druga droga krzyżowa ekstremalna. W zeszłym roku również wziąłem udział. I z każdym okresem miniona droga krzyżowa bardzo mnie wiele nauczyła. Dodała mi wiele odwagi, siły i takiej Bożego miłosierdzia. I mam nadzieję, że w tym roku również to zaprocentuje i mam radość osobistą, że mogę brać udział z tymi ludźmi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Idziemy jako Centrum Wolontariatu, wolontariusze Caritas Diecezji Siedleckiej, każdy idzie ze swoją intencją.
Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, oszuści, cudzołożnicy. Będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony.
Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że
Uniża.
Matko Bolesna, przyczyń się za nami.